Cześć kochana urzekająca, ja jestem Alicja. Jestem już od jakiegoś czasu w klubie i pewnie można by wiele mówić o tym, jak zmienia się życie po wstąpieniu do tego klubu. Ja chcę powiedzieć o dwóch sprawach. Pierwsza sprawa to jest taka, że dzięki temu nauczyłam się cenić to, jakie wielkie ma znaczenie autentyczność w życiu każdej z nas i że to jest też bardzo bliskie Panu Bogu. Żeby nikogo nie udawać, nie udawać nikogo lepszego, ale też żeby być dumną córką króla i że Pan Bóg mnie stworzył na swój wzór i na swoje podobieństwo i też aby pielęgnować te piękne cechy, żeby dbać o siebie, że to też jest Boże. To jest jedna sprawa. Natomiast druga sprawa to jest taka, że w tym zwariowanym świecie, gdzie rzeczywiście kobiecość trochę wygląda inaczej, wśród tych wszystkich głośnych protestów i które według mnie nie mają nic wspólnego z prawdziwą kobiecością, jednak bycie w takiej grupie, w tak olbrzymiej grupie kobiet pokazuje, że jednak nie jestem jakimś wyjątkiem, że naprawdę jest nas tak wiele, tak wiele Bożych kobiet i że jesteśmy normalne, zdrowe, że mamy rodziny i że jesteśmy zadowolone z naszego życia i że możemy się tylko ubogacać tą obecnością w klubie i dzielić się swoim życiem. I dlatego dziękuję Wam, że patrząc na to, co się dzieje w klubie, patrząc na Was, patrząc na Ewelinkę, widzę, jak pięknie może być w naszym życiu w momencie, kiedy jesteśmy z Panem Bogiem i kiedy wcale nie rezygnujemy z Bożych przekazań. Wręcz przeciwnie, mocno się trzymamy ręki Pana Boga i ręki Jego Matki Maryi. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.